Hej, hej, siemanko, siemanko, jestem Bartoszek i to kolejny odcinek na moim kanale z Lego Batman The Video Game. I co, no dzisiaj trzecia misja w samochodzie Two-Face'a, tylko zbiorę tutaj monetki, nie mogłem przed odcinkiem, bo chciałem na odcinku. I co, i zbiorę szybko tutaj monetkę, gra w zielone, znaczy już zacznę misję gra w zielone. Jeżeli film się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i zasubować kanał. Będzie mi bardzo miło, jeśli dobijemy do końca roku trzysta subów, a nawet może więcej. No i co, no zaczynamy. Muszę jakąś palmę zebrać ogólnie. Oj. Zdeptał kwiaty niepotrzebnie. No i co, no i zaczynamy, to jest Poison Ivy, czyli trujący bluszcz. Od razu zaczynamy niszczyć tutaj jakieś, nie wiem co to jest. No pojemniki, nie wiem. I mam jakieś autko, które ma wir. I tak szybko, tak mocno, tak mocno i razy sześć. Mini zestaw tutaj leci speedrun dzisiaj. Nie no dobra, muszę trochę zastopować się. Bo jak za szybko przejdę, to... No nie, aha. On się zaciął i strzela w tamto. Cały czas. Wszystko? A, tu trzeba tego Fiata wziąć. On w niego strzela cały czas. Aha, on ma aimbota. On ma aimbota na, na to auto, co jest? Co to jest? Bum. Szybko kwiaty jakieś. Jest zła na niego, że depcze kwiaty, a sama niszczy najwięcej kwiatów tutaj. Ej! Pan Riddler. Człowiek zagadka powinien chyba na te... A nie, dobra.
Już pamiętam. O, i winda się zrobiła. Powinien tu przyjść. Ja szybko przejdę tu. Klikam wajchę, klika i lecimy dalej. Tutaj jest jakieś wow pomieszczenie. O, no dobra. <laughs> Jeżeli było słychać chrupanie, to przepraszam, no. Tutaj film jest ten trochę później, no bo no po prostu nie miałem jak nagrać. Znaczy mogłem, no ale by był słaby taki. Wczoraj był live, który się za bardzo nie wiem czy udał. Piacia, jak to oglądasz, to napisz w komentarzu swój Discord. No. Napisz swój Discord i no. No i live jak będzie to z tobą. Mam dopiero trzydzieści hajsu tysięcy, a tu ze sto trzeba będzie mieć. No trzeba pozbierać serio. Bo to może być pierwsza misja, gdzie nie będzie superbohatera, ale... No bo w poprzednich miałem. A powoli zbieram te pieniądze, no szybko to leci nawet. Wow, zapomniałem, że tu takie coś jest. Dobra, trzeba nim trochę pograć, bo ja prawie cały czas gram ją. A on co, gorszy? <laughs> To jest już osiemnasty odcinek z tej gry. No, dużo jest tych odcinków trochę. Jak nie za dużo.
Znaczy nie o to chodzi, że za dużo, tylko zawsze bym... Znaczy jak na sto procent to live będę robił z tego. Z przechodzenia gry na sto procent. No nawet jak nikt by nie był na tych live'ach, to żeby przejść po prostu na sto procent i będzie zapis live'a i na przykład jak ktoś będzie chciał zobaczyć, jak to robię, to na przykład bym zrobił, że na live'ie mu przechodzę cały chapter i tak cztery, pięć, sześć live'ów. Jeszcze bonusową misję, to trzydzieści dwa filmy. No trochę tego jest. Nie powiem, że nie. No ale co, no chciałem tak nagrać. Jak będzie dwójka, to tylko piętnaście filmów. No ale jak będzie dwójka, to może te piętnaście filmów, no ale na sto procent mi się wydaje, że dłużej mi zajmie. To, że o dużo więcej. No bo to też nie jest takie, że ja... No, no dobra. Nie miałem coś powiedzieć o tym, że, że ja na siłę nagrywam, ale tak nie jest. Po prostu tak mam czas, to nagram. Z pasji. E, będzie na luzie sto procent tego. <laughs> Z pasji nagrywam. Dobrze powiedziane. Tutaj łabędzia buduję. Co za łabędź. Oj, bo to jest za szybkie. Bo tu są te bomby. A jak wpłynę, to wybuchnę. Nie. O no, damy radę. Jeszcze jak wiem, że tu się da zrobić tak o.
No, jeszcze trochę. O, no i mam. To teraz tylko przejść. Poprzednia misja była krótka i chyba za krótka mi się wydaje. Ona się wydaje na jedną z dłuższych. No ale na moim kanale są filmy, co trzydzieści minut trwają, albo jeden. No ale od złych to mi się wydaje, że tu będą krótsze, ale nie wszystkie, bo pamiętam takie... O, czekaj. Ale tu jest szyby nie ma specjalnie, żeby nie było. W tej grze fajne jest to, że nie jest wszystko z Lego, tak samo jak w każdym Batmanie. Jak w większości grach Lego, ale no. Właściwie, że na przykład... No nie muszę, że te drzwi nie są Lego drzwiami. A, są Lego. Ale to jest dobre. Dobra. Tworzę auto, ale to jest fajne. W sumie ta, taki moment jest spoko, bo tu gra, poka- gra pokazuje, że musisz tu zrobić i żeby on se przejechał. No, a ona nie przejdzie, haha. Zaczarować, albo takie momenty, co zaczarować może, to znaczy, no, zaczarować. No, z takimi pudłami, okienkami. Ona robi przycisk, klik i cyk. Podskoczę i umrę. Tam się da, nie da się, bo jest promień. Pył, nie wiem. Yy, dym. A to jest gorące? Chyba ta. Bo nie wiem, jak to jest zrobione, że to jest tak gorąca, gorący item. Dlatego nie można na to wejść, czy... Ale rury, no rury są gorące. Tutaj da się... Ale dużo w tej grze jest momentów, co w ogóle nagrywa się? Bo nie sprawdziłem. Tak, a tu też taki krótki film będzie. dwanaście minut, gdzie większość u Batmana trwało, nie wiem, po dwadzieścia.
No to te filmy krótkie będą. Może też dlatego, że tam dużo próbowałem jakoś skrócić. Nie wiem, jak to działa. Po, albo po prostu są krótsze. Zawsze jest to możliwe. Ale w tym miejscu pamiętam, że raz że zepsuła mi się gra. I to było na filmie. Takim, no ale to taki był testowy, żebym go nie wrzucił. Że musiałem od nowa misję przechodzić, bo zagadka nie mógł go tak jakby tak zrobić. Policja! Zmiotły. Dobra, jak to będzie taki krótki film. Raz. No i następna misja też się na długo nie zapowiada. Albo w aucie były takie krótkie? Nie wiem. No i kwiaty pochłonęły ją. W całości tutaj poziom ukończony, misja skończona. Poison Ivy. Tu super złoczyńca na sto. To, ale w tej misji dużo monet zebrałem. A tą misję da się zespeedrunować. Azyl Arkham. Nowa postać w ogóle, Poison Ivy. No i co, to jest koniec odcinka. Oj, to, ej, to jest koniec odcinka. Zbiorę tylko monety. To jest koniec odcinka, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. No i co, i do następnego odcinka, no.